Dostajecie egzamin i widzicie, o, granica przy x dążącym do zera sinus x przez x. To sobie podstawię i zobaczę, co mi wyjdzie. I podstawiacie, że sinus 0 to jest 0 przez x, podstawiacie 0 przez 0. O, mamy sytuację 0 przez 0. Zastosuję de L'Hopitala. I co? Pochodna licznika przez pochodna mianownika, czyli pochodna sinusa cosinus x przez x, przez pochodną x, czyli przez 1, cały czas w granicy przy x dążącym do 0. I co wtedy? I piszecie, że to jest 1, bo cosinus 0 to jest po prostu 1. I co? Wtedy ten profesor oddaje wam pracę, bierze czerwony długopis i co robi? 0 punktów. Tak się nie robi. Dlaczego tak się nie robi? Bo w tym miejscu, jak wyliczyliśmy pochodną sinusa, to żeby udowodnić, że pochodna z sinusa to jest cosinus x, do tego trzeba zastosować wynik tej granicy, więc to jest udowadnianie twierdzenia sobą samym, czyli tak nie można, bo to jest błąd logiczny, to tak jak mówienie, że coś jest czerwone, bo jest czerwone. To bez sensu. Więc pokażę Wam najprostszą metodę, jak obliczyć taką granicę sinus x przez x przy x dążącym do zera. A więc tak, rysujemy sobie wycinek okręgu. Zaznaczamy, że promień ma długość 1 dla łatwiejszych rachunków. Tutaj sobie zaznaczamy jakiś promień, też 1, bo na promień wszędzie jest taki sam. Tutaj zaznaczamy sobie kąt x. I teraz tak, narysujemy dwa trójkąty. Jeden trójkąt to będzie taki trójkąt, drugi trójkąt to będzie trójkąt taki zielony. Taki trójkąt. I teraz tak, zaznaczmy sobie jakieś tam nazwy tych punktów A, B, C, D, niech będzie. I teraz tak, jeszcze jedną rzecz możemy tutaj zaznaczyć na czerwono. Zaznaczymy ten wycinek okręgu. I co możemy zauważyć? Że ten wycinek okręgu się zawiera w tym dużym trójkącie, więc pole tego dużego trójkąta, może napiszę po prostu ADC, ADC na pewno jest większe bądź równe polu tego wycinka koła. Tak. I co jeszcze możemy zaobserwować? Że w tym wycinku koła się zawiera ten mały trójkąt, więc To pole wycinka koła na pewno jest większe bądź równe polu tego trójkąta ABC. I teraz jak możemy policzyć te pola? Bo w sumie mamy już jakąś nierówność zapisaną, ona nam pewnie, zgadujemy, będzie pomocna do wyliczenia tej granicy. Więc tak, skoro tu jest 1, tu jest 1, a tu jest kąt x. Co powiemy o tym boku trójkąta? Jak będzie wyglądał tangens tego boka x, tego kąta x, przepraszam bardzo. Tangens tego x to jest stosunek tego boku, czyli tego szukamy, nazwijmy powiedzmy, nie wiem, gamma, czemu nie? Kto nam zabroni? W matematyce sobie możemy nazywać jak chcemy. To jest gamma do 1, bo promień ma 1 z założenia, jakie sobie założyliśmy tego. Więc w sumie tej jedynki się nie pisze, więc tangens x się równa tej gammie, więc ten bok to będzie po prostu tangens x. I mamy bok i mamy padającą na niego wysokość, bo tu z założenia jest kąt 90 stopni. I tak, czyli jak możemy wyliczyć to pole? Po prostu bok razy wysokość przez 2, czyli 1 druga tangens alfa, tangens x, przepraszam bardzo. I teraz dalej. Teraz musimy się zabrać za ten wycinek koła. Więc tak, wiemy, że pole całego koła to jest pi r kwadrat. A my chcemy tylko część, tylko wycinek. Ten wycinek jest wyznaczany przez ten kąt x. W przypadku jakby ten kąt był 2pi, czyli w radianach 360 stopni w stopniach, to wtedy ten kąt <clears throat> byłby 360 stopni i byśmy brali całe pi r kwadrat. Ale my chcemy tylko fragment, który jest wyznaczany przez ten kąt x, więc to mnożymy razy x przez 2pi. 2pi, bo 2pi to jest 360 stopni w radianach. Pi nam się skraca, więc to nam wychodzi 1 druga r kwadrat x. A że r to jest 1 w naszym przypadku, to jest po prostu 1 druga x. I tak. I to jest większe bądź równe polu tego trójkąta zielonego. A jak obliczymy pole tego zielonego trójkąta? Mamy dwa boki i kąt między nimi, więc prosty wzór trygonometryczny. 1 druga AB razy sinus kąta między tymi bokami AB. Te boki mają 1, więc A razy B to jest 1 razy 1 razy 1 druga razy sinus tego kąta, więc wyjdzie 1 druga sinus x. Możemy pomnożyć tą nierówność przez 2 i te jedne drugie nam się skrócą i mamy taką nierówność, że tangens X jest większy bądź równy x i sobie wyciągniemy tą nierówność z tego układu nierówności tutaj, albo w sumie będzie lepiej widać tutaj. Mamy, że tangens x jest większy bądź równy x, a tangens x to jest nic innego jak sinus x przez cosinus x jest większy bądź równy x, więc pomnożymy razy cosinus x, potem podzielimy przez x i wyjdzie nam, <clears throat> że sinus x przez x jest większy bądź równy cosinus x. Tak, mamy już tutaj pierwszą nierówność, która nam może pomóc rozwiązać tą granicę. I teraz sobie bierzemy drugą nierówność, czyli tą, że x jest większy bądź równy sinus x. Skoro x jest większy bądź równy sinus x, to możemy po prostu podzielić przez x obustronnie i wyjdzie nam, że sinus x przez x jest większy bądź równy, jest mniejszy bądź równy od jednego. Możemy złożyć sobie te dwie nierówności w całość. Po prostu <clears throat> tutaj dopisać to, że to jest też mniejsze bądź równe od cosinus x. I teraz tak. Możemy na ten cały układ nierówności nałożyć granicę przy x dążącym do 0 plus. A dlaczego do 0 plus? Bo te wszystkie założenia, ten cały rzut graficzny nasz działa, że tak powiem, istnieje, jest funkcjonalny tylko i wyłącznie dla xów należących od 0 do pi drugich. Tak, bo dlaczego otwarty ten przedział? Dlatego, bo jakby było tu 0, to by w ogóle nic nie było, nie byłoby żadnych trójkątów, bo by się boki ze sobą pokrywały i tak dalej. Więc tutaj granicę możemy tylko przy x do 0 plus założyć, ale dobra, zaraz wywnioskujemy granicę przy 0 minus. Więc tak, granica tego przy x, jedynki przy x dążącym do 0 plus, to w ogóle jest niezależne od x, więc to jest 1, jest większe bądź równe. Od tutaj po prostu napiszmy tą granicę. Przy x dążącym do 0 plus sinus x przez x. I teraz granica przy x dążącym do 0 plus z cosinusa x. Cosinus 0 to jest po prostu <clears throat> 1, więc tutaj możemy napisać 1. Więc wiemy, że ta granica jest większa bądź równa 1 i mniejsza bądź równa 1, więc jedyna wartość, która spełnia te obie nierówności, to jest 1. Więc możemy zapisać, że granica Przy x O, tu nie widać już, dobra. Napiszę tutaj, że granica przy x dążącym do 0 plus z sinus x przez x to jest 1. I teraz tak, co zrobimy? W sumie to możemy zmazać. Tutaj napiszę resztę, ostatnie rozważania. Znowu mi tablica spada. Co zrobimy z zerem minus? Więc napiszmy, że granica przy x dążącym do zera minus sinus x przez x, zaaplikujmy to 0 minus, że to będzie sinus z 0 minus przez 0 minus. A 0 minus to jest nic innego jak minus 0 plus, czyli piszemy, że sinus z minus 0 plus, to jest poprawna notacja, przez minus 0 plus. Sinus jest funkcją nieparzystą, więc co to znaczy? Funkcja nieparzysta to znaczy, że f od minus x równa się minus f od x, czyli możemy napisać, że to sinus z minus 0 plus to jest po prostu minus sinus z 0 plus przez minus 0 plus. Te minusy się nam skrócą, bo to jest po prostu minus jedynka. I co nam wychodzi? Że to jest po prostu sinus z 0 plus przez 0 plus. To jest inaczej granica przy x dążącym do 0 plus sinus x przez x. Więc granica lewostronna jest równa granicy prawostronnej. Co z tego wynika? Z tego wynika, że nasza granica, którą rozważaliśmy, skoro lewostronna i prawostronna granica jest równa 1, to też jest równe 1. I to jest nasza odpowiedź. Tak właśnie taką granicę powinniśmy rozwiązać, a nie żadnym delopitalem. Proszę mi delopitala nie pisać, bo profesorkowie na uniwersytetach się wściekają o to jak cholera. Dobra, <laughs> to na razie. Miłego, miłego oglądania następnych moich filmików. Polecam się.